Generalnie raczej każdy z nas marzy o silnym i dobrze wyglądającym brzuchu. Jednak wiele osób, próbując często wykonywać nawet najprostsze z pozoru ćwiczenia, zamiast mięśni brzucha odczuwa ból w dolnym odcinku pleców lub w okolicach bioder. Najczęściej wynika to z dwóch głównych powodów. Po pierwsze, wiele osób podchodzi do niektórych ćwiczeń bez odpowiedniego opanowania podstaw, które są kluczowe dla budowania kontroli i prawdziwej siły mięśni brzucha. Po drugie, takie osoby zbyt dużo kombinują, włączają do treningu zbyt wiele różnych ćwiczeń, które zamiast wzmacniać efektywnie brzuch, zaczynają przypominać coś na kształt cardio. W dzisiejszym odcinku więc pokażę Ci dwa proste, ale niezwykle skuteczne rodzaje ćwiczeń zaczerpnięte z dyscypliny, której zawodnicy o mocnym brzuchu wiedzą chyba najlepiej. Mowa oczywiście o gimnastyce. Nie przedłużając więc, do rzeczy. Pierwszym rodzajem ćwiczeń, którymi się zajmiemy, będą różne odmiany sylwetki hollow. Końcowa pozycja tego ćwiczenia wygląda następująco. Całe ciało jest wyciągnięte, napięte i wyprostowane od stóp po palce dłoni. Kluczowe jest mocne napięcie mięśni brzucha, które pozwala na utrzymanie kontaktu dolnego odcinka pleców z podłogą. Nogi są wyprostowane, złączone i napięte, a ręce stanowią przedłużenie pleców. Plecy unosimy tak, aby łopatki nie dotykały ziemi, a głowę delikatnie cofamy, unikając jej wychylenia do przodu. Chociaż sylwetka hollow może wydawać się mało przydatna dla normalnej osoby w kontekście innych aktywności, to moim zdaniem jest ona niezwykle wartościowa. Przede wszystkim dlatego, że pozwala na naukę świadomego zamykania tułowia, co dla wielu osób początkujących jest ogromnym wyzwaniem. Większość takich osób często w trakcie ćwiczeń rozluźnia brzuch i pogłębia lordozę lędźwiową, co prowadzi oczywiście do tego, że czują właściwie wszystko oprócz mięśni brzucha. W pozycji hollow musimy nieco ustawić miednicę w tył pochyleniu i dobrze domknąć dolne żebra, aby utrzymać lędźwie na ziemi. I choć nie zawsze trzeba trenować brzuch w takim ustawieniu, to na początku świetnie wyklucza to wszelkie kompensacje i pozwala budować kontrolę oraz siłę w tym właśnie obszarze, na którym faktycznie nam zależy. W wersjach docelowych ćwiczenia, czyli kiedy nogi mamy coraz bardziej wyprostowane, uczymy się również utrzymywać napięcie na brzuchu pomimo ruchu w kierunku wyprostu bioder. To natomiast kolejny częsty problem, z którym wiele osób się zmaga, szczególnie w takich ćwiczeniach jak wznosy nóg czy kolan. Warto również dodać, że nawet dla osób zaawansowanych często to ćwiczenie może wydawać się proste tylko z pozoru. Utrzymanie napięcia przy pełnej pozycji lub w dalszych progresjach staje się naprawdę odczuwalne już po krótkiej chwili. Dlatego też oczywiście, aby uniknąć kompensacji, warto zacząć wdrażać to ćwiczenie do swojego treningu od prostszych wersji. Najprostszą wariacją jest ta, w której nogi trzymasz ugięte w górze, a ręce wyprostowane prowadzisz wzdłuż tułowia. Oczywiście w tej pozycji nadal zwracaj uwagę na dociskanie pleców do ziemi, zaokrąglanie sylwetki i oderwanie barków. Kiedy ta wersja przestanie być dla Ciebie wymagająca, możesz przenieść ramiona za głowę, wydłużając nieco dźwignię lub spróbować wyprostować nogi.
Możesz też swobodnie łączyć i mieszać te warianty, w zależności od tego, w której pozycji czujesz się pewniej. Kolejnym etapem będzie oczywiście wydłużanie dźwigni na nogach. Im bardziej zbliżymy się do ziemi, tym będzie trudniej. Oczywiście tutaj również możesz eksperymentować z różnym ustawieniem ramion lub próbować pracy jednonóż, jeżeli w którymś momencie napotkasz ścianę. Ważne jest tylko to, aby między pozycjami nie przeskakiwać zbyt szybko. Wybierz pozycję startową, przepracuj ją w trzech seriach i dopiero gdy będziesz w stanie utrzymać napięcie przez trzydzieści sekund, przechodź do kolejnego poziomu. Jeżeli natomiast chodzi o bardziej zaawansowane wersje, po opanowaniu pełnej pozycji hollow możesz pracować na powtórzeniach unosząc nogi, górę ciała lub to i to jednocześnie, a także wykonując tak zwane kołyski. Drugi rodzaj ćwiczeń, którym się dzisiaj zajmiemy, można określić ogólnie jako praca nad kompresją tułowia. Krótko mówiąc, wykorzystując mięśnie brzucha oraz oczywiście również nóg, chcemy jak najbardziej zbliżyć klatkę piersiową i nogi do siebie. Ćwiczenia z tej kategorii są niezwykle istotne, jeżeli chcesz opanować takie rzeczy jak wznosy prostych nóg do drążka czy wszelkie pozycje typu L-sit. Co ciekawe, praca nad kompresją będzie również bardzo pomocnym elementem, jeżeli zależy Ci na poprawie mobilności tylnej taśmy, czyli na przykład jeżeli chcesz poprawić skłon. Mięśnie w naszym ciele działają powiedzmy na zasadzie naprzemiennej pracy. Kiedy jeden mięsień się kurczy, ten po przeciwnej stronie stawu musi się rozluźnić. Częstym ograniczeniem mobilności jest właśnie brak siły i ta zależność z mięśniami po drugiej stronie. Pracując więc nad wzmocnieniem zgięcia bioder, zgięcia brzucha, dajemy sygnał dla tylnej części ciała, że może się rozluźnić. Pozostaje więc tylko odpowiedzieć na pytanie, jak tych ćwiczeń używać. Klasycznym przykładem tutaj jest uniesienie prostych nóg z siedzenia na ziemi. W teorii jest to proste. Połóż dłonie płasko na ziemi i podnieś nogi do góry. Im dalej przesuniesz dłonie w kierunku stóp, tym będzie trudniej. Możesz pracować nad tym ćwiczeniem utrzymując pozycję przez wykonywanie powtórzeń lub połączyć jedno i drugie, czyli każde powtórzenie przez chwilę utrzymać. Jeżeli podczas próby podniesienia nóg odchylasz się mocno do tyłu, spróbuj oprzeć plecy o ścianę, ewentualnie usiądź na lekkim podwyższeniu, aby kąt nie był aż tak wymagający, lub po prostu zacznij od prostszej pracy jednonóż. Na początku możesz odczuwać naprawdę mocne skurcze w obszarze ud oraz bioder, dlatego zacznij od wersji, która będzie dla Ciebie możliwa do wykonania bez odchylania tułowia i bez ucieczki w zgięcie nóg. Miej też po prostu na uwadze, że to zupełnie normalne i uda muszą się wzmocnić, ale kiedy to już się wydarzy, to po krótkim czasie zdecydowanie mocniej zaczniesz czuć pracę samego brzucha. To samo ćwiczenie możesz oczywiście wykonać też w rozkroku, co dla większości osób będzie trochę bardziej wymagające. Tutaj również możesz pracować na jedną lub obie nogi jednocześnie. Bardziej zaawansowane pozycje natomiast będą obejmować mocniejsze pochylenie tułowia, utrzymanie pozycji przy ruchu nóg w górę i w dół lub kreślenie małych kółek. Zanim jednak przejdziesz do trudniejszych wersji, postaraj się osiągnąć moment, w którym bez problemu utrzymujesz daną pozycję przez co najmniej dziesięć sekund lub wykonujesz od pięciu do dziesięciu powtórzeń z kontrolowaną pauzą.
Przetestuj więc te ćwiczenia przez jakiś czas, a przekonasz się, że trening wcale nie musi być bardzo skomplikowany, aby był skuteczny. Na pewno zauważysz to zarówno po sile mięśni brzucha, jak i po ogólnej sprawności. Jeżeli natomiast szukasz nieco innych, ciekawych rozwiązań, które możesz przetestować na sobie, koniecznie obejrzyj ten film. Ode mnie natomiast na dzisiaj to tyle. Dzięki. Cześć.